Już cię widzę. Podejdź sobie tak, wiesz. Spokojnie, może jeszcze nie teraz.
Jedno kółko zrobię.
Dobra. Tam od strony południowej masz y, druty i zabudowania, także tam, żebyś za nisko też nie leciał, nie?
Dobra, ja widzę wszystko.
Dobra, jeszcze chyba nie ląduj.
Z powrotem.
Odbij sobie w prawą stronę i tam z nad tej stodoły, z nad obory yy, przyleć do mnie, dobra? Już nic nie mów. O właśnie, jeszcze w moją stronę. Wyprostuj sobie, podleć do mnie troszkę. Brawo! Cześć Marcinu. Pilocie. <laughs> Nie zdejmuj, nie zdejmuj, nie zdejmuj, nie zdejmuj. Cześć. <laughs> No, jesteś pierwszą osobą, która tutaj wylądowała. <laughs> A jesteśmy tak, jesteśmy na Płoskim, akurat na lądowisku, więc spokojnie. Jak widzicie, można wylądować, ale jak warunki są idealne, czyli bez wiatru, bez żadnych jakichś takich podmuchów bocznych, górnych, dolnych, jak to woli. Marcin Kokoszka.